Liczby zmiennoprzecinkowe. Pierwszą rzeczą, jaką zajmiemy się w temacie liczb zmiennoprzecinkowych, to konwersja liczby zapisanej w formacie I triple E siedemset pięćdziesiąt cztery do liczby dziesiętnej. Zajmiemy się liczbą trzydziestodwubitową, czyli pojedynczej precyzji. Podział bitów jest następujący. jeden bit na znak S, osiem bitów na wykładnik oraz dwadzieścia trzy bity na ułamek. A wartość zakodowanej liczby x odczytujemy według następującego wzoru. X jest równe minus jeden do potęgi s razy jeden kropka f, to jest nasza mantysa, razy dwa do potęgi e minus sto dwadzieścia siedem. Zarówno mantysa, jak i wykładnik są reprezentowane w formacie naturalnym. Zakres liczb zapisywanych w formacie I triple E siedemset pięćdziesiąt cztery to minus w nawiasie dwa minus dwa do potęgi minus dwudziestej trzeciej razy dwa do potęgi sto dwudziestej siódmej do minus jeden razy dwa do potęgi minus sto dwudziestej siódmej. W sumie z zerem i w sumie z przedziałem od jeden razy dwa do potęgi minus sto dwadzieścia siedem do w nawiasie dwa minus dwa do potęgi minus dwudziestej trzeciej razy dwa do potęgi sto dwudziestej siódmej. Niedługo po wprowadzeniu formatu I triple E siedemset pięćdziesiąt cztery został wprowadzony jego następca I triple E osiemset pięćdziesiąt cztery. Standard ten dopuszcza reprezentację o innej podstawie niż dwa. Myślę, że wszystko się wyjaśni po rozwiązaniu przykładowego zadania o treści Dokonaj konwersji liczby zapisanej w formacie I triple E siedemset pięćdziesiąt cztery do liczby dziesiętnej. Liczba, jaką będziemy się zajmować, to zero, jeden, zero, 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 jeden, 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 zero, zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, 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 zero. Na początku musimy oznaczyć, gdzie znajduje się bit znaku, gdzie wykładnik, a gdzie ułamek. A teraz zapiszemy dziesiętne wartości, które potrzebujemy do obliczenia naszej liczby. S jest równe zero, E jest równe jeden, zero, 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 jeden, jeden. I to jest równe dwa do ósmej plus dwa do pierwszej plus dwa do zerowej, czyli sto trzydzieści jeden oraz jeden kropka F to będzie równe jeden, jeden, zero, zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, czyli dwa do zerowej plus dwa do minus pierwszej plus dwa do minus czwartej plus dwa do minus szóstej plus dwa do minus ósmej, co będzie równe jeden i po przecinku pięć, osiem, dwa, zero, trzy, jeden, dwa, pięć. Po obliczeniu podstawiamy je do wzoru. X będzie równe minus jeden do potęgi zerowej razy jeden i po przecinku pięć, osiem, dwa, zero, trzy, jeden, dwa, pięć razy dwa do potęgi sto trzydzieści jeden minus sto dwadzieścia siedem. To będzie równe jeden po przecinku pięć, osiem, dwa, zero, trzy, jeden, dwa, pięć razy dwa do potęgi czwartej, co jest równe dwadzieścia pięć po przecinku trzy, jeden, dwa, pięć. Omówmy teraz działania na liczbach zmiennoprzecinkowych. Zacznijmy od dodawania. Oblicz sumę dwóch liczb zmiennoprzecinkowych zapisanych w formacie I triple E siedemset pięćdziesiąt cztery.
zero, jeden, zero, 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 jeden, zero, zero, jeden, zero, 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 zero oraz zero, zero, jeden, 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 zero, jeden, zero, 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 zero. Ogólny zapis liczby zmiennoprzecinkowej wygląda następująco. X jest równe m razy dwa do potęgi e. A zapis liczby w formacie I triple E siedemset pięćdziesiąt cztery to x to jest minus jeden do potęgi s razy jeden przecinek f razy dwa do potęgi e minus sto dwadzieścia siedem. Dla uproszczenia i ujednoznacznienia opisu przyjmiemy, że m jest równe jeden przecinek f, a e ze strzałką w dół jest równe e minus sto dwadzieścia siedem. Teraz nasz wzór przyjmuje postać. X jest równe m razy dwa do potęgi e ze strzałką w dół. A więc zacznijmy dodawanie. Pierwszym krokiem jest sprawdzenie, czy E jeden ze strzałką w dół jest większe lub równe E dwa ze strzałką w dół. Obliczmy E jeden, czyli jeden, zero, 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 jeden, odjąć zero, jeden, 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 jeden. To będzie równe zero, jeden, zero, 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 zero oraz E dwa zero, jeden, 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 jeden odjąć zero, jeden, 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 jeden. To będzie równe zero, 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 zero. Jak widać, E jeden wynosi dwa, a E dwa zero, więc nierówność jest spełniona. W przeciwnym razie musielibyśmy zamienić je miejscami. Kolejnym krokiem jest podstawienie. E ze strzałką w dół jest równe E jeden ze strzałką w dół, czyli zero, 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 jeden, zero. Następnie przesuwamy liczbę M dwa w prawo o E jeden ze strzałką w dół minus E dwa ze strzałką w dół bitów, tworząc liczbę M M dwa. M dwa jest równe jeden, zero, jeden, czyli M M dwa będzie równe zero, zero, jeden, zero, jeden. Przesunęliśmy o E jeden ze strzałką w dół bitów, czyli o dwa w prawo. Teraz pod końcowe M podstawiamy M jeden plus M M dwa i dodajemy jeden przecinek zero zero jeden, zero przecinek zero jeden zero jeden. Uzupełniamy zerem od prawej strony i liczymy jeden, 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 zero przecinek jeden. Otrzymaliśmy M równe jeden przecinek zero jeden jeden jeden. I jest to mantysa już znormalizowana. Pozostało już tylko wyliczyć F oraz E, aby zakodować naszą liczbę zmiennoprzecinkową. Ponieważ M jest równe jeden przecinek F, to F jest równe zero, jeden, jeden, jeden. Natomiast E ze strzałką w dół jest równe E minus sto dwadzieścia siedem, więc E jest równe E ze strzałką w dół dodać sto dwadzieścia siedem.
Czyli zero, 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 jeden, zero dodać zero, jeden, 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 jeden. I to będzie równe jeden, zero, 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 jeden. Czyli nasze E jest równe jeden, zero, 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 jeden. Dla przypomnienia F jest równe zero, jeden, jeden, jeden. Więc nasza liczba wygląda następująco. zero, jeden, zero, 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 jeden, zero, jeden, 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 zero, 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 zero. Teraz omówimy procedurę mnożenia liczb zmiennoprzecinkowych. Oblicz iloczyn dwóch liczb zmiennoprzecinkowych zapisanych w formacie T I. Liczba w formacie T I również jest zapisywana na trzydziestu dwóch bitach, a podział tych bitów wygląda następująco. E to jest nasz wykładnik, zajmujący osiem bitów. S to jest znak, jeden bit oraz F jest ułamkiem, dwadzieścia trzy bity. Wartość zakodowanej w tym rejestrze liczby x to x równe s s' przecinek f razy dwa do potęgi e. I to jest nasza mantysa. Zakres liczb zapisywanych w formacie T I to minus dwa razy dwa do potęgi sto dwudziestej siódmej do minus jeden minus dwa do potęgi minus dwudziestej trzeciej razy dwa do potęgi minus sto dwudziestej siódmej w sumie z zerem oraz przedziałem jeden razy dwa do potęgi minus sto dwudziestej siódmej do dwa minus dwa do potęgi minus dwudziestej trzeciej razy dwa do potęgi sto dwudziestej siódmej. A więc podstawiając to do ogólnego wzoru na wartość liczby zmiennoprzecinkowej, czyli x równe m razy dwa do e, widzimy, że m jest równe s, s' f, a e jest równe e. Przy czym i zarówno mantysa, i wykładnik zapisane są w formacie U dwa. Mnożenie liczb zmiennoprzecinkowych polega na pomnożeniu mantys i dodaniu wykładników. A więc mamy następujące bardzo proste liczby. zero, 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 jeden, zero, zero, jeden i dwadzieścia jeden zer oraz zero, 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 jeden, zero, zero i dwadzieścia trzy zera. Wypisujemy wartości ich mantys oraz wykładników zgodnie z wcześniej podanym wzorem. M jeden jest równe zero, jeden, zero, jeden, E jeden jest równe zero, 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 jeden, M dwa jest równe zero, jeden, zero, zero, E dwa jest równe zero, zero, jeden, zero. Na początku mnożymy przez siebie mantysy. zero, jeden, zero, jeden razy zero, jeden, zero, zero. Ignorując bity nieznaczące, możemy to zapisać w łatwiejszy do liczenia sposób. zero, jeden, zero, jeden razy zero, jeden, jeden, zero, jeden, zero, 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 zero. Sumujemy i wychodzi nam jeden, zero, jeden, zero. Więc M jest równe zero, jeden, zero, jeden. Teraz dodamy do siebie wykładniki. zero, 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 jeden dodać zero, zero, jeden, zero, co będzie równe jeden, jeden, zero, zero, czyli E wynosi zero, zero, jeden, jeden. Jak widać, nasza mantysa jest w postaci znormalizowanej, więc rozpoczynamy przekształcanie naszych wyników do liczby w formacie T I. Pierwsze osiem bitów to wykładnik, więc przepisujemy go uzupełniając zerami z lewej strony. zero, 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 jeden, jeden. Kolejny bit to znak. Porównując naszą mantysę ze wzorem, możemy od razu odczytać, że znak to zero. Kolejne dwadzieścia trzy bity to ułamek. Możemy go odczytać z naszej mantysy. Porównując ją do wzoru, odczytujemy i piszemy zero, jeden i uzupełniamy pisząc dwadzieścia jeden zer z prawej strony. Ta liczba jest naszym wynikiem. Polecam Ci teraz samemu zrobić sprawdzenie tego wyniku, przekształcając wszystkie liczby w formacie T I na dziesiętne. Należy pamiętać, że liczby te mogą być różnie zapisywane w pamięci komputera. W zależności od posiadanego procesora liczby są zapisywane w formacie Big Endian, gdzie najbardziej znaczący bit umieszczony jest jako pierwszy od lewej, lub Little Endian, w którym pierwszy od lewej jest najmniej znaczącym bitem.